Wiceminister Spraw Zagranicznych Henryka Mościcka-Dendys przekazała, że Polacy z Izraela będą ewakuowani przez Amman, czyli stolicę Jordanii. Pierwszy lot ma odbyć się w ciągu najbliższych czterdziestu ośmiu godzin. Ewakuacja będzie dotyczyła osób, które utknęły w Izraelu jako turyści albo na pobytach krótkoterminowych. Do tego momentu żadne państwo nie podjęło decyzji o ewakuacji swoich obywateli, więc Polska będzie pierwsza. Staramy się nie nakręcać napięć, dodała wiceminister. Na razie zostanie przetransportowanych około dwustu osób. Do granicy z Jordanią ewakuacja będzie miała formę konwoju autobusowego. Zakładamy, że w jakiejś asyście, ale nie wojskowej, mówiła podczas konferencji Mościcka-Dendys. Zapewniła, że przejazd będzie bezpieczny i bezpłatny. Będzie miał zgody dyplomatyczne, więc będzie traktowany inaczej niż zwykłe turystyczne autobusy, nadmieniła. Ostatecznie ewakuowani mają dotrzeć do lotniska w Ammanie, skąd najprawdopodobniej rządowym samolotem przylecą do Polski. Pierwszy lot planowany jest w ciągu najbliższych dwóch dni. Wszyscy w czwartek mają być już w ojczyźnie. Chciałabym też zastrzec, że na razie są prowadzone wyjazdy wyłącznie personelu dyplomatycznego, nie obywateli krajów. Ewakuacja to ostateczny środek działania, który wywiera też wpływ na relacje dyplomatyczne z każdym z tych krajów, którego dotyczy. Izrael jest naszym państwem sojuszniczym, mamy zaufanie do systemów bezpieczeństwa w Izraelu, podkreśliła.